Pomnaża to, co ma, swój talent urodzonego społecznika, osoby aktywnej, rozumiejącej potrzeby innych osób.
Pokazuje, że tak naprawdę jeżeli się chce, ma się wolę działania, ma się pomysły, to można wiele osiągnąć.
Ewa Gawryś, twórczyni i prezes Stowarzyszenia Mieszkańców z Mroza, którego głównym zadaniem jest wspieranie mieszkańców osiedli socjalnych na terenie Radomia.
Pani Ewa Gawryś jest urodzonym społecznikiem, który z własnej inicjatywy jest zaangażowany w działania społeczne, nie może przejść obojętnie wobec ludzkiej biedy. Myślę, że bardzo mocno na sercu ma e, szczególnie dzieci, także matki, całej rodziny, ale szczególnie dzieci, które nie zawsze, będąc mieszkańcami osiedla socjalnego, mają te same szanse co inne dzieci.
Z grona osób mieszkających w bloku socjalnym ona potrafiła wybrać ludzi, którzy chcieli z nią działać na rzecz dobra wspólnoty.
Te działania na przykład związane z klubem środowiskowym były realizowane dla dzieci, ale także, żeby kształtować w dzieciach pewne umiejętności, które wyposażają w kapitał życiowy potrzebny do, do innego startu. Ta nowatorskość w działaniach i e, umiejętność angażowania innych do współpracy powodują, że jest takim współczesnym bohaterem.
Pani Ewa działa w Stowarzyszeniu Mieszkańców z Mroza, a to jest właśnie stowarzyszenie, które wspiera mieszkańców bloków socjalnych przy ulicy Mroza, a więc jest to osoba, która jest właściwie takim animatorem lokalnym.
Tworzenie boiska na przykład do gry w piłkę, ale także projekt Zielona Ławeczka, którego celem było zazielenienie tego obszaru, tak żeby tworzyć miejsca zielone, przyjemne, estetyczne, w których te osoby mogą przebywać, o które będą dbać, w których będą czuły się dobrze. Te projekty czy te działania prezentowane przez panią Ewę są modelowe, wzorcowe, także przedstawiciele innych osiedli także chcą założyć podobne stowarzyszenia na swoich osiedlach i uczyć się z tego dobrego przykładu pani Ewy Gawryś.
I oprócz tego, że studiuje dziennie, ma czas na rozmaite działalności, które są związane i z wolontariatem, i z zachęcaniem studentów, kolegów, koleżanek do działalności dobroczynnej, pomocowej.
Motywacją do podjęcia studiów było zdobycie wiedzy na temat efektywnych sposobów pomocy, ponieważ pomaga od lat, ale chce robić to w sposób profesjonalny, robić to lepiej.
Pani Ewa będzie bardzo udanie, już kończąc te studia, miała połączoną praktykę z teorią, co tylko może w przyszłości owocować dalszymi sukcesami w działalności dobroczynnej.